Cześć, nazywam się Marcin i witam Was serdecznie w wideo na żywo z filii Bielańskiego Ośrodka Kultury. Możecie mnie już kojarzyć z poprzednich zajęć z cyklu Fermentuję, nie wyrzucam, na którym skupiam się w przetwarzaniu fermentacyjnym różnych odpadów spożywczych. Na dzisiejszych zajęciach zrobimy kimchi z obierków, marchewki lub pietruszki i salsę z głąbów kapuścianych. Zaczniemy od kimchi z obierków. Co ciekawe, kimchi u nas zazwyczaj jest kojarzone z kapustą pekińską, a tak naprawdę dosyć późno się upowszechniło kimchi z kapusty pekińskiej i po koreańsku kimchi oznacza tyle, co fermentowane warzywa. Tym, co odróżnia kimchi od takiej zwykłej naszej kiszonki, jest wcześniejsze zasalanie wody, przepraszam, wcześniejsze zasalanie warzyw, gdzie sól wyciąga wodę z warzyw i one dzięki temu nabierały takiej charakterystycznej struktury. A więc tak, ja swoje obierki wrzucam do miski, którą ustawię na wadze, żeby wiedzieć, ile ich tam jest i żeby móc właściwie dobrać stężenie soli. Mam tutaj sto gram, więc dam dwa gramy soli. I jest to pierwszy etap robienia, w którym zasalam kimchi, znaczy zasalam obierki i pozwalam, żeby woda, żeby sól wyciągnęła z nich wodę. O. Teraz je lekko przemieszam i zostawiam i zajmę się przygotowaniem reszty składników do kimchi. Drugim składnikiem będzie imbir. Obieram go sobie. Jak już mamy imbir, użyję sobie mandoliny, żeby go pokroić w cienkie paski. Oczywiście można to zrobić też bez mandoliny. Kimchi, które robię, jest dosyć nieklasycznym kimchi, z tego względu, że nie posiada w sobie charakterystycznych dodatków, takich jak chociażby suszone krewetki, ani klejku ryżowego. Inspiracją dla tego kimchi jest inne kimchi, czyli baek kimchi. Baek kimchi, czyli właśnie po koreańsku białe kimchi, bez klejku ryżowego i bez papryki gochugaru. Oczywiście, jeżeli lubicie, to zawsze możecie dodać coś ostrego do tego kimchi, ale tutaj główny smak i aromat jest budowany na imbirze i czosnku. Przepis, który pokazuję, jest bardzo prosty, dlatego też można go z łatwością zmodyfikować i dodać jakieś swoje ulubione składniki albo inne koreańskie produkty, takie jak na przykład doenjang czy ganjang, czyli różne pasty ze sfermentowanej soi, żeby uzyskać więcej smaku. Jak już mamy imbir, to teraz go kroimy w paski.
które sobie odkładamy do miski na bok. Teraz przejdziemy do obierania czosnku. Marchew, którą zasoliłem, jak możecie zobaczyć, już powoli puszcza woda, wodę, czyli zaczyna się błyszczeć i to jest dokładnie ten efekt, na którym nam zależy. Ilość czosnku i imbiru też można dowolnie stosować do swoich upodobań, dać trochę więcej czy mniej. Ja bardzo lubię czosnek, więc dam, myślę, nawet pięć ząbków, żeby było intensywnie czosnkowe. Etap zasalania warzyw jest ważny i nie należy go pomijać. Czas może być zmienny. Ja ze względu na ograniczony czas dosyć krótko będę je trzymać, ale można przy tej technice nawet zostawić te warzywa na kilka godzin, żeby cała woda z nich wyleciała. Teraz jak mamy czosnek, to kroimy go w cienkie paski albo kostkę, jak kto lubi. Ja wychodzę z założenia, że przy krojeniu dowolnych warzyw nie należy się kierować tym, jak ktoś chciałby, żebyśmy je pokroili, tylko tym, jak sami lubimy. Trochę grubiej, trochę cieniej i tak proces fermentacji zajdzie, więc to nie ma aż tak dużego znaczenia. Teraz czosnek mamy i imbir już pokrojony. Jak widać, nasza marchewka dalej puszcza wodę. W czasie tego trwania tego procesu możemy ją przerzucać, żeby być pewnym, że sól wszędzie dociera. Teraz to sobie odstawimy na bok. Damy jej czas, żeby nasiąknęła. I przejdziemy do robienia kolejnej kiszonki, czyli salsy z głąbów kapuścianych. Też oczywiście nazwa, którą zastosowałem, no nie ma to dużo wspólnego z tym, z czym nam się kojarzy klasyczna salsa z pomidorów, no ale w drobno posiekane głąby gdzieś mi się to jednak kojarzy z czymś, co jest takie salsowate. Mm. A więc tak, tutaj nam potrzebne są głąby z kapusty, które dla mnie są jedną z moich ulubionych produktów do fermentowania. I jak mamy te głąby, to kroimy je sobie w drobną kostkę. Im drobniejszą, tym lepszą. Oczywiście nie należy się przejmować, jeżeli wkroimy tam odrobinę kapusty. Też wszystko będzie w porządku. W kostkę kroimy drobną z tego względu, że jest to dosyć twarde warzywo i twarda część. Więc drobno pokrojone, chrupiące głąby będą fantastyczne. Nie tak dobre, jakby były, gdyby były trochę grubiej pokrojone.
W tej chwili możemy już sobie wziąć wagę, żeby móc przejść do obliczania stężenia soli do naszej salsy. Ja na wadze postawię słoik, wcześniej umyty. Wsadzę do niego mój lejek do słoików i włączę wagę, żeby móc kontrolować ilość wsadu i dobrać ilość soli. I już na tym etapie moje głąby wrzucam do słoika. I cebulę kroję sobie w kostkę. Dodajemy do słoika. Obieramy kolejny czosnek. Tutaj może dwa, trzy ząbki. Oba te przepisy są też specjalnie zrobione, żeby były tak proste, żeby można je było z łatwością spersonalizować, dać więcej czosnku, ostrą paprykę, przyprawy czy zioła. W międzyczasie zamieszam sobie swoją marchewkę. O. A raczej obierki z marchewki. I pokroję czosnek. Wykorzystam ten większy słoik, bo tutaj jednak troszkę za dużo tego dodałem. Wytaruję go sobie. Dodaję też czosnek. I tak, teraz dodajemy jakiś aromat wędzarniczy. Ja w swoim przypadku użyję śliwek wędzonych, ale można dodać też na przykład chipotle, to jest taka wędzona papryka, albo suszoną wędzoną paprykę. Element wędzonki w tej salsie bardzo się przydaje i sprawia, że jest naprawdę dobra w smaku. I dodam też trochę cukru trzcinowego. Można zastosować melasę albo cukier muscovado, żeby jeszcze bardziej podbić ten wędzonkowy, ciemny aromat.
Teraz jak już mamy, to wlewamy wodę. A jeszcze dodam trochę ostrej papryki. Ostra papryka jest opcjonalna, to już zależy, czy lubicie, czy nie. I od poziomu ostrości to już sami dobierajcie dla siebie. I dolewamy wody. Mam tutaj około czterysta pięćdziesiąt gram i zastosuję dwuprocentową solankę, czyli obliczę dwa procent masy całkowitej wsadu z wodą, czyli będzie to dziewięć gram soli. Teraz słoik zakręcę i wstrząsnę, żeby się wszystko dobrze wymieszało. Śliwki, jak widzieliście, nie pokroiłem, bo śliwka w tym przepisie jest dodatkiem smakowym, ona i tak w trakcie fermentacji, jej konsystencja się bardzo zmieni, więc najlepiej jest ją wyciągnąć, żeby nasza salsa miała spójną i chrupką konsystencję. Pamiętajcie, że gdybyście chcieli zmodyfikować ten przepis, to należy korzystać z podstawowej zasady, czyli miękkie warzywa kisić z miękkimi, a twarde z twardymi. I co? Kiedy taka będzie salsa gotowa? Cóż, co najmniej trzy dni. Jak zobaczycie, że zalewa już zgęstnieje i rozpocznie się fermentacja, to już właściwie nadaje się do spożytku, bo już do używania, bo już będzie yy, intensywna w smaku. Ale spokojnie można ją utrzymać nawet poza lodówką tydzień czy do dwóch. Z każdą chwilą będzie osiągała coraz bardziej kwaśny i intensywny smak. Pamiętajcie, że kiszenie to proces beztlenowy, więc najlepiej jest mieć słoik zakręcony i ewentualnie czasem go rozszczelniać, żeby wypuścić nadmiar dwutlenku węgla. A teraz wracamy do naszej marchewki. Jak możecie zobaczyć, ona już jest błyszcząca. Oczywiście w ramach tego, że są to tylko obierki, to też nie ma za dużo wody, która by z nich mogła wylecieć. Ale zdecydowanie cel został osiągnięty. Tak jak mówię, ja tutaj no nie mogę zostawić tego, żeby dłużej stało, ale w warunkach domowych spokojnie można to zostawić na dwie godziny. E, teraz pokroję gruszkę. Tradycyjnie w Korei używa się specjalnych takich innych gruszek do kimchi, no ale ja jako, że mieszkam w Polsce i dużo łatwiejsze są mi dostępne polskie produkty, to wybrałem gruszkę konferencji. One są bardzo twarde i bardzo dobrze sprawdzają się w tego rodzaju kimchi. Wykrawamy sobie gniazda nasienne. Gruszkę kroję sobie na mandolinie, żeby była równa.
I następnie kroimy ją w cienkie paski. I dorzucamy do marchewki, którą mamy na wadze. Gruszkę staramy się kroić w ostatnim etapie, bo jeżeli ją pokroimy wcześniej, to nam się utleni i zmieni kolor. Ważne, żeby gruszka, którą używamy, była twarda i niepoobijana. Wtedy nie straci faktury w procesie fermentacji. Dorzucamy ją tutaj. I dorzucamy czosnek i imbir. Dorzucamy też dodatkową sól i mieszamy wszystko razem. Bierzemy słoik i umieszczamy wszystko razem w słoiku. Tradycyjnie do kimchi dodaje się cukier, żeby przyspieszyć pracę bakterii i też żeby uzyskać charakterystyczny słodko-kwaśny smak kimchi. Ja zamiast cukru używam miodu. Jest bardziej aromatyczny, zdrowszy. Miód, którego używam, to jest miód wielokwiatowy, ale każdy łagodny, czyli na przykład lipowy, akacjowy, czy nawet nawłociowy będzie się nadawać. Raczej do tego kimchi nie polecam żadnego miodu takiego jak spadziowy czy gryczany, bo mają zbyt intensywny smak i trochę przyćmią łagodność tego kimchi. Okay.
Na taką małą ilość miodu możemy dać około, na taką małą ilość kimchi możemy dać około dwudziestu gram, czyli łyżki. I teraz dolewamy wody. Jest akurat trochę muszę przybić tylko. I znowu wyrównujemy ubytek soli. Znaczy dodajemy soli no po prostu do wody i miodu, żeby wyrównać stężenie soli w całym produkcie. Jak już mamy wszystko, zakręcamy i wstrząsamy, żeby nam się wszystko wymieszało, czyli miód i sól. Zobaczmy, czy się udało. A, jeszcze chwilkę. Oczywiście, jeżeli macie do czynienia z miodem, który jest skrystalizowany kompletnie, to niestety będzie bardzo trudno go wymieszać i wtedy dużo bardziej polecam na przykład użyć, go rozpuścić delikatnie przed użyciem. Pamiętajcie też, żeby nie przekraczać temperatury czterdziestu stopni, bo wtedy całe dobro w miodzie zostanie zabite. I gotowe. Tak przygotowane kimchi zostawiamy na dwadzieścia cztery, może czterdzieści osiem godzin, już zależnie od naszej preferencji smakowych i temperatury w domu, w którym fermentujemy. Do, od dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin. Po tym czasie chowamy je do lodówki i jest gotowe do u-, spożycia. Aczkolwiek wa-, warto je zostawić jeszcze na co najmniej tydzień do dalszej fermentacji, żeby nabrał pełni smaku i aromatu. Tak jak też wcześniej mówiłem, można dać do tego jakieś inne swoje ulubione dodatki. E, pamiętajcie, że najważniejsze przy fermentacji w słoiku jest niedopuszczanie tlenu do środka, bo z tlenu się mogą pojawić różne problemy, takie jak pleśń, mm, albo drożdże koczuchujące, więc po zamknięciu słoika zawsze utrzymujemy go zamkniętego, nie robimy żadnych odkręcanych w słoikach, ani nie pozwalamy na dostęp tlenu. Ok, dziękuję Wam za uwagę. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania co do fermentów, które dzisiaj robiliśmy, to śmiało odzywajcie się do mnie na Facebooku czy na Instagramie. I dziękuję Wam za poświęcony czas i życzę wesołej fermentacji.